Siema widzowie, witajcie w trzecim odcinku z Portala.
Ha, śmieciu.
A,
Ha,
traktor jest z nami jak zwykle, no i lecimy dalej, no.
kurwa, polewkę mam z ciebie.
Kurwa, przecież to nam zajmie tyle. No, czekaj.
Nie, no jak? O. O kurczę. Ty, patrz co zrobiłem.
Musimy jakoś ten... Ty, co ty zrobiłeś? Czekaj, jak ty się tam w ogóle dostałeś?
No właśnie tak.
Patrz, to weź sobie tutaj i tamten sobie daj drugi tu. Tutaj na przykład. No i teraz co? No i próbuj. <laughs> Ja ci tam muszę chyba dać, nie?
Nie, bo tam... mu- Tak, tam musisz mi dać.
Ja ci tam muszę dać. Dobra, dawaj.
Tak, już?
No. Dobra, łatwo.
Kurwa.
Dawaj kloca. Ten klocek tam. Aha, dobra, leci, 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 leci.
Ty, do mnie leci. Łapę! Ale koszykarz.
We... Weź go kurwa, rzuć tutaj i tyle. I co teraz?
O, no i ja mogę przejść. Ale co z tobą? No weź ty też tam idź. A nie, bo to jest portal.
To ty byś mi musiał dać tutaj portale. Ty byś... Daj mi tutaj portale z góry po prostu.
A, no. Ty, ale prosty poziom.
No, łatwiejszy niż ten kurwa poprzednie na pewno. Dobra.
Ja pierdolę, ale jakie latanie tutaj jest.
Łatwo?
Chciałem cię zablokować.
Tak, kurwa, nie udałoby ci się. Dobra.
Coś czuję, że to będzie ciężkie, jak tamto było takie proste. Ups. Cię wyjebało troszkę.
Witam. Czekaj, tutaj. Oj.
Excellent work.
No i teraz, gdzie, a gdzie, gdzie kurwa jakiś tutaj kloc?
Good job.
<laughs> Jakie kurwa good job?
Dobra, stary, wiem. Patrz, ty musisz go w powietrzu teraz złapać.
Jak to w powietrzu?
W powietrzu. Dawaj, wystrzel się.
No czekaj.
O kurwa, ty! Dawaj jeszcze raz.
You are doing wonderfully.
Dawaj. No za późno trochę. Teraz dawaj. Co ten? No jak ja, jak ja jestem...
Excellent.
Jak te, teraz, no i teraz dawaj.
Dobra, leć.
Mam.
O nie. Ale złapiesz go jeszcze raz.
Ty, ale dlaczego? Czekaj, bo on mi się zdespawnił. Dawaj jeszcze raz.
No bo ja kliknąłem jeszcze raz ten.
Oho.
Jeszcze raz kliknąłem przycisk przez przypadek.
Dobra. No to dawaj teraz, no. No i dawaj, tak samo jak ja.
Congratulations on completing that last test. But I find something troubling without the
Ale
Ty, ale to jest łatwe, ja pierdolę.
looming consequence of death. Is this even science?
Witam.
ja se tańczę. No zamknij się już.
<laughs> Sam się kurwa zamknij.
Dobra. Prze...
Ja pierdolę.
Level prze... przeiśnięty, nie?
Tak, po Far Cry cztery widzowie nagrywamy Far Cry'a piątkę.
No to ja muszę ze dwóch. O! Jak ustalone to dobrze.
No bo ten, bo ten portal dwójka to trochę nie wypał.
<laughs>
Your test time show you are going too slowly.
Dobra, daj mi trzy minuty. Trzy minuty potrzebuję.
Maybe you are getting human emotions.
Dobra.
Do you need
O, widzowie, już jesteśmy. Tutaj trzeba na ten, na, za jednym razem wziąć i ten, no możemy po prostu zrobić, patrz, tak, o, o nie, czekaj.
No.
O.
Dobra, no ale poczekaj może.
No to czekaj, no to...
A, dobra, ty już masz, dobra.
Tak.
No to odliczaj.
Weź sobie bliżej mikrofon do mordy.
No. Czemu tak?
No bo cię słabo słychać. Czekaj, no ale we dwójkę nacisnęliśmy, to dlaczego?
A. No ty masz źle po... źle portale ustawione. Są w ogóle.
Ty masz źle portale, ty musisz tu kurwa dać.
No mówię, że jest źle ustawiony portal.
No tutaj mój jest kurwa.
No kurwa, czekaj. I tu.
Po lewej daj, no. Nie tu, tu, tutaj tam gdzie masz to. To niebieskie, zobacz, tam na górze. Dobra, dawaj. Trzy, cztery.
Ale to czekaj, czekaj. Jest dobrze? Jest dobrze.
Tak, jest dobrze. No. Widzisz jak łatwo?
A, wcisnęło się, dobra, git.
Co ty robisz?
Wiesz co właśnie, kurwa, nie wiem.
Co za debil. Co za debil.
No tu, kurwa, jest laser, to trzeba laser wziąć, no.
Pierdolę. No ale musisz dać portal, kurwa, gdzieś. Tam jest coś do wystrzelenia, tutaj musi być. O! Tu i tu i patrz teraz.
O.
I am not sure how I can make these tests any easier for you.
<laughs> No nie, a dobra, kurwa, myślałem, żeby trzeba będzie od początku lecieć.
Czemu to się zjebało?
No bo musimy po prostu stajmować, żeby te... Żeby te właśnie, kurwa, były.
Aha, bo to się samo zamyka.
Tak. Daj portale, ja teraz będę wchodził tam.
A ja tam muszę stanąć. Puść, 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 puść. No. Do góry. Ty, tylko co teraz?
No i schodź tam, kurwa, bo mi zaraz...
A gdzie mam schodzić?
In case you were wondering, you do not need to be crushed to solve this test.
No kurwa, no zobacz.
No co mam dalej zrobić? Co? Mózgu.
Dobra, twoja kolej, żeby tam być. Ja coś zaraz wykminię.
Kurwa, się rozpierdala.
No dawaj. Wyżej. No dobrze.
Dobra, bo się zamyka za mną.
Nie no, nie ma chuja, źle. My musimy chyba przejść na drugą stronę w ogóle. Oj. <laughs> Oj.
I can't decide which is my favorite.
Tam jest jakiś przycisk.
The crushers for crushing you, or the reassembling machine for putting you back together,
Gdzie?
To, to trzeba gdzieś
so you can be crushed again.
No tak, ale jak tam, jak tam teraz wejść?
wystrzelić.
A, patrz. Weź mnie do góry.
Dobra, idę.
Oho. I teraz jak mnie weźmiesz full pizda do góry? Oj, zlagowało mnie. Dobra, jednak nie mnie zlagowało, kulę zlagowało. Dobra, zaraz się widzimy. Dobra, jesteśmy już widzowie.
Mózg ci chyba, kurwa, zlagowało.
Dawaj jeszcze raz, kurwa, no ja czekam. Dobra.
I teraz patrz. Ty... A ty możesz... No ty teraz możesz przejść już, bo już ci tam tutaj nacisnąłem przycisk, żeby to już się nie ten...
O, faktycznie.
No. <laughs>
Weź se kloca, weź se kloca.
No to... Ale to zamknięte drzwi są. Zostaw kloca tutaj i ten. Ja ci zablokuję drzwi. Aha. Weź jeszcze raz.
To chyba tak nie działa. Czekaj, tutaj trzeba coś odjebać.
Oho.
Aha. <laughs>
<laughs> Dobra, dawaj, ja czekam z klocem. Oho. Ty, no co teraz tutaj kurwa zrobić niby? Weź mi otwórz, czekaj. Weź tam, weź mi otwórz.
Czekaj, no nie bez powodu tutaj są wszędzie, kurwa, białe ściany. A, ty tam masz pewnie jakiś portal do dania.
No o! No właśnie, dlatego ten. No nie mam. Nie mam żadnego. Dobra, zamiana ról. Twoja kolej teraz będzie, żeby ogarnąć. <laughs> Co ty robisz?
<laughs> A, mam ci otworzyć.
Otwórz mi, no.
To nie ma chuja, że ja bym tam zdążył. No, otwórz mi.
A, patrz, dobra, czekaj. Wskakuj do portalu. A, dobra.
Otwórz jeszcze raz.
Wskakuj do portalu.
Jeszcze raz otwórz.
Ten klocek się ten. Wskakuj do portalu.
Tego twojego?
Ta. No i lataj sobie góra dół.
Oho.
I co to jest za sens?
<laughs> Oj, czekaj. No nie pierdol, że mnie teraz na początek weźmie jeszcze.
Ja już wiem, ja już wiem, ja już wiem. Ja ci otworzę, a potem... A już wiem, co ty musisz zrobić. Nie, bo chwila, bo tam jest to. Patrz.
No nie.
Nie. Weź mi daj tutaj góra dół. Weź daj mi tutaj góra dół, żebym latał.
No. I co?
Yy, I fioletowy muszę dać teraz tu. Otwarte?
Nie.
Nie, to czekaj. Oj.
Teraz otwarte.
Trochę. Trochę w bok to dam. Jeszcze raz daj góra dół.
Może bunny hopem się da, może się bunny hopem da.
Daj góra dół. Daj mi tutaj góra dół. Czekaj, tam mam niebieski, czyli tutaj muszę dać fioletowy pod sobą.
<clears throat> Nie.
Otwarte?
No byś usłyszał, jakbyś to nacisnął.
A! Tu! Nie, przecież to spadnę w dół, to, to nie ma sensu. To jeszcze troszkę w bok. Odsuń się.
<laughs>
No odsuń się, kurwa.
No dawaj, no. Czekaj, czekaj, czekaj. O, no. Oj. <laughs>
Ja pie... O. Kurwa, co za debil pierdolony. Nie no, tak się nie da.
Ty, no chuj. A ty, a może jakby kloca wyjebało tutaj?
O ty! Kurwa.
Czekaj, nie zdążę.
<laughs>
<laughs>
Dobra, dzięki, ja sam przychodzę.
O, teraz z klocem, kurwa, się wjebałem tam.
Dobra. <laughs> No to niezłe dobra, kurwa. Gdzie jest ten kloc? Tu jest.
No i dawaj szybko.
Dobra. Udało się.
I think after that display, we should take a break from the official testing courses.
Chyba nie o to chodziło, ale...
Ty, no ja jestem niebieski chuju. Ty masz kolor dla gejów.
Ja pierdolę. Ale tragedia był ten poziom, ja pierdolę.
Ty masz gejowy kolor straszny. Nie, no co, ty prosty.
Ty jakoś kurwa cicho jesteś teraz.
No. Dlaczego? Halo? Halo? No cały czas jestem tak samo, nic nie zmieniałem.
Halo. Mm.
Co ja ci miałem kurwa pozmieniać?
Nie wiem, kurwa.
To complete this test, you need to find a set of blueprints. Don't worry, they are of no use to anyone.
No ja pierdolę.
Totally boring and useless. This is just a thought experiment.
W gumę gramy.
Just to see how much time you'll waste thinking about these worthless documents. The correct time is zero seconds.
Patrz, patrz, patrz.
Poczekaj, bo się rozjebałem i spadam w dół.
O, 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 kloca wyjebało. A, ty musisz ten, ty musisz go złapać w powietrzu. Patrz, musimy...
Gdzie?
Tutaj musisz go złapać w powietrzu. Patrz, wejdź sobie portal tutaj, portal tutaj.
A, dobra.
No, tutaj.
Co? Jeszcze raz.
Tutaj daj sobie portal i tutaj na dole. Ja na początku polecę i potem ty lecisz i złapiesz tego kloca.
Czyli tu portal i tu portal.
Tak, no i teraz musisz po prostu wziąć i go złapać, jak on będzie leciał do góry.
No.
<laughs> Za wolno. Musisz, musisz ten, musisz...
Dobra.
Znaczy za szybko, za szybko to znaczy.
Jak ja mam... Dobra. Jak ja mam teraz wrócić tam? A, tak. A teraz jak mam tam wrócić?
No tutaj sobie wieź, no.
Tak. No dobra.
No leć teraz, leć teraz.
A!
Za szybko, no, no za szybko. Ja ci powiem kiedy.
Dobra. Teraz.
Teraz, teraz. O nie, za, za szybko. <laughs> Za szybko.
Kurwa, ty nawet go nie wystrzeliłeś!
No bo on ma laga, no. Wracaj się.
No.
Dobra. Jeszcze nie. Teraz. <laughs> No jeszcze trochę za szybko. Wracaj się. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Jak to jest? Oj.
No kurwa, no jeszcze nie, bo ten klocek nie zdążył się wypierdolić do góry. Dawaj, wracaj się. Dobra, zamiana ról, kurwa.
Ja pierdolę.
Zamiana ról.
Nie, spierdalaj.
O. A, bo ja muszę to stajmować z klocem, kurwa.
Aha.
Czekaj.
To dlatego! Bo czasami wyskakiwałem sekundę po tym, jak ty skakałeś, a czasami pięć sekund, a i tak kurwa było zawsze...
No bo z klocem to musimy, kurwa, stajmować, a z czym, no?
No i...
Jesteś już?
Teraz, teraz!
Nie. Co, co, co? Dobra, jeszcze raz. Zaraz, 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 zaraz dopiero. <laughs>
<laughs> Teraz, teraz, już! Nie, zaraz, zaraz!
No nie, no kurwa, traktor, ty trolujesz.
Zaraz! Ale powiedziałeś teraz już!
Nie no.
<laughs>
To patrz się przed siebie, gdzie jest ten kloc, no.
Dobra. No widzę go!
No to i skacz, skacz wtedy, kiedy on będzie ten, w gó- do góry leciał.
A dlaczego... <laughs> Dlaczego ty nie skaczesz? Nie mogę skoczyć, jak będzie do góry leciał, bo nie zdążę po niego.
No to jak będzie blisko, no jak będzie za tym przyciskiem, to skaczesz dopiero.
No to skaczę, tylko że ty nie trafiasz w ten przycisk, no!
No jak to nie trafiam? Zawsze trafiam w ten przycisk, no.
No to dlaczego nie ma go teraz w górze, a klocek poleciał?
No bo kurwa, no zobacz sobie, nie, no dobra, dobra. Kurwa, robimy to z, z drugą, w drugą stronę, to kurwa robimy i chuj.
<laughs>
No i się spóźniłeś. Ja dopiero teraz mogę.
Aha, on teraz nie poleciał.
<laughs>
Aha! Do następnego kloca wypierdala. Dobra. Jesteś tu?
Jestem.
Tylko kurwa portal se zmieść.
Dobra.
Dobra, ja skaczę, a ty skoczek tam przycisk będzie. O! Skacz!
Mam! Ja pierdolę.
No i co teraz? A! Musisz tam portal sobie zrobić. Tam!
Ja ci to muszę trzymać chyba, wiesz?
Weź trzymaj. Co to robi w ogóle?
A, wiatrak tam ci zatrzymuje, zobacz. I ty musisz się teraz wypierdolić z portalu. Patrz, tutaj musisz się wypierdolić, no.
A, tam, patrz.
Czekaj, musisz się zatrzymać na początku. No, dawaj. Przeleciałeś?
Tak, tylko co teraz?
Nie wiem. No to sprawdź, co tam jest w ogóle.
A, przytrzymaj tab dla widoku partnera. Przytrzymaj tab dla widoku partnera.
No widzę, co ty robisz, ale kurwa.
A, ja tutaj też mam shutdown fan.
A, fan, zobacz, tam fan, zobacz, tam masz po lewej, zobacz, tu fan.
No tak, widzę, widzę. Tylko co mam z tym zrobić?
A jakbyś, tutaj musisz zostawić portal. Musisz portal zostawić. Patrz.
Ale tutaj jest ten! Tutaj jest ściana.
Aha, no to kurwa nie wiem.
Ty, a jakbyś puścił ten klocek? Go postawił?
No to, to kurwa przeszkadza, o to. Patrz, zobacz. Widzisz?
Aha.
Ja się wpierdalam na dół i chuj.
To czekaj.
To jest jak co jakieś schodki na dół. Aha. No ty musisz jakoś ten, jakoś musisz go wziąć i... Przez... A...
Ty, a weź mi tutaj strzel. Dałbyś radę mi jakoś tutaj przez to okno strzelić?
Nie, nie ma chuja. Nie dam, nie dam rady.
Tu, w tą jedynkę możesz dać ten?
No zobacz, jak ja nisko...
Tam. Mógłbyś tam dać ten portal?
No tutaj bym mógł.
Czy portal? Ale czy portal da się?
A. No, ale...
Da się! No i strzel teraz.
Za nisko jest dalej. Zobacz, widzisz? Dobra, kurwa. Ty musisz tutaj chyba portal zostawić, no nie wiem.
O, nie mam jak portalu zostawić, bo tutaj mam tą ścianę.
Ja się nie zdążę wpierdolić tutaj tak szybko.
Dobra, zamiana.
Dobra. To powiedz, jak mi go ten wyłączyć.
No jest.
Hmm. Fan shutdown. No ja teraz kurwa czym shutdown dać tego fana? Ty no kurwa nie wiem.
Ty, mam pomysł.
Jaki?
Chodź się wypierdol.
No.
A nie, jednak nie.
Ty kurwa, bo już ten odcinek ma dwadzieścia sześć minut.
<laughs> Dobra, dokończymy poziom, no.
Dobra.
No, skacz te tam.
Mam se skakać?
No. Leć tam. Ej, dobra, ja potrzebuję chwilę przerwy.
Dobra, widzowie, to chyba to dokończymy w następnym, no.
Chyba tak.
Dobra.
O, siema.
Siema. Pamiętajcie o komentarzach, lajkach i subskrypcjach. Jak wam się podoba, to też zostawcie jakiś komentarz, żebyśmy wiedzieli. I widzimy się w następnym. Siema.